Witajcie! Są ludzie, z których chce się brać przykład i zarażać się ich życiową energią. Ludzie, o których dzisiaj powiem, rzucili wyzwanie sobie i siłom natury, chcąc udowodnić, że człowiek może wszystko. Niektórzy uważają, że ludzkie możliwości są ograniczone. Jednak są i tacy, którzy są gotowi udowodnić, że jest wręcz odwrotnie. Do tego drugiego grona zalicza się Ross Edgley, bohater mojego dzisiejszego wideo. Mężczyzna ten jest pierwszym w historii pływakiem, który opłynął wpław Wielką Brytanię. Zajęło mu to sto pięćdziesiąt siedem dni. Pomyślcie tylko, ile kilometrów musiał on pokonać. Ross rozpoczął swoją podróż pierwszego czerwca dwa tysiące osiemnastego, wypływając z Margate. Przez cały ten czas towarzyszyli mu naukowcy, którzy monitorowali trasę, mierzyli i zapisywali dystans, jaki pokonał każdego dnia, a także dbali o jego zdrowie. Odpowiadali oni również za transmitowanie w czasie realnym jego postępów w mediach społecznościowych. Ross podczas całego maratonu ani razu nie postawił stopy na stałym lądzie. Mężczyzna stale przebywał w wodzie, za wyjątkiem czasu, kiedy to odpoczywał na swojej łódce przed kolejnymi sześcioma godzinami ciągłego pływania. Początek maratonu był dla Rossa bardzo udany. Bez żadnych problemów przepłynął cieśninę kaletańską, która uznawana jest za jedną z najbardziej ruchliwych dróg wodnych na naszej planecie. Codziennie przepływa przez nią około pięciuset statków. Wkrótce pojawiły się jednak pierwsze komplikacje. Na szyi sportsmena pojawiło się podrażnienie, które sprawiało mu ogromny dyskomfort. Z jego powodu fani nadali Adgleyowi przydomek Rhino Neck. W trzecim tygodniu wyzwania z powodu ciągłego kontaktu ze słoną wodą wpadającą mu do ust, u Rossa zaczęła się rozwijać choroba tak zwanych słonych ust. W jamie ustnej i na języku powstały twarde naloty z osadów soli, a to dopiero był początek jego problemów. Po dwudziestu dniach spędzonych w wodzie, gdy mężczyzna w końcu odnalazł swój rytm i dostosował szybkość pokonywania kolejnych kilometrów do możliwości swojego organizmu, bezlitosny ocean poddał go kolejnej próbie. Ross natrafił na stado meduz, które poparzyły mu twarz. W siódmym tygodniu Ross musiał zmierzyć się z dużymi falami i przypływami w kanale bristolskim. Mężczyzna przyznał później, że ten odcinek trasy był dla niego najtrudniejszy. Po spędzeniu w wodzie czternastu tygodni i przepłynięciu ponad tysiąca czterystu kilometrów wokół Anglii, Walii, Irlandii i Szkocji, sportowiec oficjalnie pokonał połowę dystansu. Na tym etapie maratonu przyszło mu się zmierzyć z kolejnym problemem. Na jego trasie znalazł się duży rekin. Ponieważ Ross miał na sobie kombinezon i maskę, czym przypominał kotika, mężczyzna starał się płynąć w taki sam sposób jak te drapieżniki. Może zabrzmi to dziwnie, ale to pomogło. Rekin zostawił go w spokoju.
W tym okresie organizm sportowca przyzwyczaił się do nowych warunków, dlatego też mężczyzna więcej czasu poświęcał na pływanie, a mniej na odpoczynek. Jednak coraz trudniej było mu pokonywać wyznaczone przez siebie wcześniej odcinki dystansu. Ross nie był w stanie trzymać się ustalonego harmonogramu, który zakładał, że całą trasę pokona maksymalnie w sto dni. Od osiemnastego tygodnia na wybrzeżu Szkocji, gdzie znajdował się obecnie Edgley, zaczął szaleć bardzo silny sztorm o nazwie Ali. W związku z tym cały zespół musiał schronić się w przystani Dunbar. Co ciekawe, nawet w takiej sytuacji Ross nalegał na kontynuowanie maratonu, jednak zespół nakłonił go, aby zrobił sobie przerwę. Chociaż mężczyzna się na to zgodził, nie chciał ulec namowom towarzyszy, by zejść na ląd. Niepogodę postanowił przeczekać na swojej łódce. W dwudziestym pierwszym tygodniu grupa natrafiła na kolejny sztorm, Callum, który spustoszył całe wschodnie wybrzeże. Ross opisał go później jako złego starszego brata sztormu Ali. Tego dnia sportowiec obchodził swoje trzydzieste trzecie urodziny. Z powodu niepogody świętował je na łódce z resztą zespołu. Stałem się o rok mądrzejszy, staram się być takim samym pulchnym, starym, jednocześnie mądrym morskim buddą, powiedział Edgley. Gdy sportowiec dopływał do mety, do lodowatej wody wskoczyło czterystu śmiałków, aby towarzyszyć mu w ostatnich pięciuset metrach dystansu, które dzieliły Rossa od osiągnięcia nowego rekordu świata. Kiedy Edgley wyszedł na brzeg, był bardzo zmęczony, ale i bardzo dumny ze swojego osiągnięcia. Triumfalnie podniósł do góry pamiątkowy trójząb, na którym zostało wygrawerowane jego nazwisko i napis sto pięćdziesiąt siedem dni. Ross zakończył swój maraton czwartego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Dokonanie mężczyzny zostało wpisane do Księgi Rekordów Guinnessa. Ross Edgley jest pierwszym człowiekiem, który opłynął wpław Wielką Brytanię, nie schodząc przy tym ani razu na stały ląd. Podsumowując, w czasie maratonu sportowiec wykonał dwa i trzy dziesiąte miliona pociągnięć rękami i przepłynął dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery kilometry. Musicie przyznać, że liczby te robią wrażenie, prawda? Oprócz tego Edgley zużył pięć rolek plastrów na podrażnioną szyję i trzy kilogramy wazeliny na otarcia. Warto jeszcze dodać, że został on poparzony przez meduzy trzydzieści siedem razy, a w czasie maratonu zjadł sześćset dziesięć bananów i spalił ponad pięćset tysięcy kalorii. Możecie to sobie wyobrazić? Kolejną ciekawostką jest to, że w trakcie całego dystansu ani razu się nie przeziębił. Szyki pomieszały mu dopiero sztormy. W jednym z wywiadów Ross przyznał, że osiągnął swój główny cel, pragnął zachęcić jak największą liczbę ludzi do dokonywania nowych osiągnięć. Mężczyzna jest przekonany, że jeśli człowiek naprawdę czegoś pragnie, to nie ma rzeczy niemożliwych do zrealizowania.
Chciałbym wam dzisiaj powiedzieć jeszcze o szwedzkiej kolarce Fryderyce Ek, która objechała świat na swoim rowerze. Kobieta w ciągu tysiąca czterdziestu dni odwiedziła czterdzieści pięć krajów. W sumie pokonała około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. A wiecie, co popchnęło ją do podjęcia takiego wyzwania? Marzenie. Fryderyka już w dzieciństwie dążyła do niezależności i wolności, a ponadto zawsze chciała zobaczyć świat we wszystkich jego barwach. Gdy dorosła, postanowiła spełnić swoje marzenie i rozpoczęła swój maraton w marcu dwa tysiące piętnastego roku. Sportsmenka prowadziła bloga w czasie rzeczywistym oraz kręciła filmiki i robiła zdjęcia, które wrzucała do sieci. W jednym ze swoich postów napisała: Zawsze lubiłam wyzwania. To był bardzo trudny sprawdzian, ale zdawałam sobie z tego sprawę. Po ukończeniu maratonu i powrocie do rodzinnej Szwecji napisała: Choć przez te trzy lata byłam sama, to nigdy nie byłam samotna. Dokąd bym nie pojechała, gdzie bym nie była, zawsze spotykałam na swojej drodze wspaniałych ludzi, którzy cieszyli się z mojej obecności. Po pewnym czasie Fryderyka stworzyła fundację dla ludzi, którzy stracili nadzieję i wiarę w siebie. Dzieliła się z nimi swoim bogatym doświadczeniem, które zdobyła w trakcie maratonu. Można śmiało powiedzieć, że niesamowite marzenie Fryderyki Ek było najdłuższą przejażdżką na rowerze w historii Szwecji, tak więc kobieta na pewno ma co opowiadać innym. Kolejnym bohaterem mojego materiału jest Tom Dennis z Australii. Mężczyzna udowodnił, że na tym świecie wszystko jest możliwe, wystarczy po prostu czegoś bardzo chcieć. Dennis w ciągu dwudziestu jeden miesięcy przebiegł przez pięć kontynentów. W ciągu tego wyzwania doszedł do wniosku, że Ziemia jest w istocie bardzo mała. Codziennie pokonywał dystans co najmniej czterdziestu dwóch kilometrów, a łącznie przebiegł ponad dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów. Spróbujcie sobie tylko wyobrazić długość takiej trasy. Tom rozpoczął swój maraton trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku w Australii i biegł przez Nową Zelandię, a następnie przez Południową i Północną Amerykę, następnie przebiegł całą Europę i Azję. Po pokonaniu powyższego dystansu Dennis wrócił do Australii i dotarł do Sydney przez zachodnie wybrzeże. W ciągu całego maratonu zużył siedemnaście par adidasów, wszystkie starły się tak bardzo, że porobiły się w nich dziury. Co ciekawe, mężczyzna nigdy nie był zawodowym sportowcem. Ma pięćdziesiąt dwa lata, rodzinę, dwójkę dzieci, posiada ponadto stopień naukowy w dziedzinie oceanografii i w matematyce, a całe swoje życie poświęcił nauce. Jednak pewnego dnia Tom postanowił dowiedzieć się, jak wielki jest nasz świat. Dennis twierdzi, że w ciągu całego maratonu nie miał nawet chwili zwątpienia, że ani razu nie myślał o tym, by się poddać i zrezygnować. Utrzymuje, że jego organizm bardzo szybko przyzwyczaił się do tak dużego wysiłku. Obiegając planetę, mężczyzna prowadził notes, w którym opisał wiele zdarzeń, które przytrafiły mu się w trakcie maratonu. Na przykład zapisał swoje wrażenia po spotkaniu z grzechotnikiem, emocje, jakie towarzyszyły mu podczas burzy piaskowej czy powodzi. Spośród wszystkich notatek jedna jest bardzo szczególna. Przebiegłem dzisiaj pięćdziesiąt trzy kilometry. Łącznie pokonałem już ponad dwa tysiące dwadzieścia pięć kilometrów.
Jestem w pobliżu Santa Cruz w stanie Kalifornia. Spotkałem dzisiaj człowieka, który próbował zatrzymać jakiś przejeżdżający samochód i szczerze mówiąc nie wyglądał najlepiej. Zapytał mnie, gdzie może znaleźć wodę. Ponieważ w okolicy nie było nigdzie wody pitnej, oddałem mu swoją. Potrzebował jej bardziej ode mnie. Przy okazji Tom Dennis swoim niesamowitym wyczynem, podczas którego w sześćset dwadzieścia dwa dni przebiegł całą ziemię, ustanowił nowy światowy rekord w podróżowaniu przez świat o własnych nogach. Powyższe osoby są naprawdę godne szacunku. Wiele osób mogłoby wziąć z nich przykład. Najważniejsze to wierzyć w siebie. Na dziś to już wszystko. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał. Do usłyszenia.